Prezydent Rosji, Władimir Putin, oficjalnie rozwiódł się ponad 10 lat temu i od tamtej pory uważany jest za singla. Ale od dawna krążą plotki o tajemniczej żonie, która urodziła mu wyczekiwanych synów. Alina Kabajewa, mistrzyni olimpijska w gimnastyce artystycznej, znana na całym świecie i najbardziej chroniona kobieta w kraju. Ale jak to się stało, że zwykła gimnastyczka zawróciła Putinowi w głowie i została jedną z najbogatszych kobiet w Rosji? Ile dzieci urodziła prezydentowi? Gdzie te dzieci mieszkają i dlaczego są ukrywane przed całym światem? Obejrzyjcie ten film do końca, aby poznać życie tajemniczej pierwszej damy. Zaczynamy! Władimir Putin był oficjalnie żonaty przez 30 lat z byłą stewardesą Ludmiłą. Skromna, poukładana, jakby stworzona do roli pierwszej damy, która zawsze pozostaje w cieniu. W ich małżeństwie urodziły się dwie córki, Maria i Jekaterina. Ich imiona, zawody, a nawet wygląd były utajnione i ujawnione dopiero dzięki śledztwom dziennikarskim. Pierwsza dama towarzyszyła Putinowi podczas zagranicznych wizyt i pojawiała się na oficjalnych uroczystościach. Ich małżeństwo wydawało się idealne. Ale w 2013 roku w foyer Teatru Bolszoj po spektaklu niespodziewanie ogłosili rozwód. Putin powiedział, to wspólna decyzja, bez żadnych wyjaśnień. Od tego czasu u jego boku oficjalnie nie pojawiła się żadna kobieta. Ale po całym kraju już dawno krążyły plotki, których nie dało się zatrzymać. Jedno imię powtarzało się wciąż i wciąż, cicho, szeptem, wszędzie. Alina Kabajewa. To jedna z najjaśniejszych i najbardziej utalentowanych gimnastyczek w historii. Jej imię trafiło do Księgi Rekordów Guinnessa jako najmłodszej mistrzyni wśród seniorek. Jej wizerunek jest idealny, a los niemal bajkowy. Ale jak znalazła się obok prezydenta i jak z zawodniczki stała się kobietą, której imienia boją się wypowiadać na głos? Alina Kabajewa urodziła się w 1983 roku w stolicy Uzbekistanu, Taszkencie, w rodzinie zawodowych sportowców. Od trzeciego roku życia Alina trenowała gimnastykę artystyczną. Jej mama marzyła, żeby córka została gwiazdą. I się nie pomyliła. W wieku 11 lat Kabajewa przeprowadziła się z rodziną do Moskwy i trafiła pod opiekę samej Iriny Wiener. Legendarna trenerka od razu zobaczyła, że przed nią stoi nie tylko utalentowana dziewczynka, ale przyszła mistrzyni. Już po 2 latach Kabajewa występowała w reprezentacji Rosji. W wieku 15 lat została mistrzynią Europy, a w wieku 16 mistrzynią świata. Nazywano ją fenomenem. Stała się twarzą rosyjskiej gimnastyki, ulubienicą mediów i wzorem dla tysięcy dziewczynek.
Ale za kulisami była inna rzeczywistość. Wyczerpujące treningi, surowa dyscyplina i ciągła walka z wagą. Kabajewa chciała być pierwsza. Zawsze i za wszelką cenę. I kiedy wszyscy bili Alinie brawo jako mistrzyni, ktoś inny przyglądał się jej z zupełnie innym zainteresowaniem. Ale przed nią był nieoczekiwany zwrot w życiu. W 2001 roku podczas Igrzysk Dobrej Woli w Australii test wykazał obecność zabronionej substancji w jej krwi. Kabajewa wszystkiemu zaprzeczała, ale i tak odebrano jej zdobyte nagrody i zdyskwalifikowano ją na jeden rok. To był cios nie tylko dla niej, ale też dla reprezentacji i całego kraju. Właśnie wtedy w jej życiu pojawił się on. Jak zaczęła się ich relacja i dlaczego do dziś nie można o niej mówić? Rok 2001 okazał się przełomowy dla Kabajewej. Weszła do świata show biznesu, prowadziła program telewizyjny, zagrała w japońskim filmie i zdobyła reputację lwicy salonowej, często pojawiając się na modnych imprezach. Mimo skandalu dopingowego marki takie jak Longines i Samsung kontynuowały z nią współpracę, a jej twarz stała się jeszcze bardziej rozpoznawalna. W tym samym roku 18-letnia Alina po raz pierwszy spotkała się z Putinem, gdy odwiedził wydarzenie sportowe. Wtedy właśnie zrobiono ich pierwsze wspólne zdjęcie, które szybko zyskało rozgłos. Później weszła do Najwyższej Rady Partii Jedna Rosja. To był ważny krok w jej karierze politycznej, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że nadal była aktywną sportsmenką. Po zakończeniu rocznej dyskwalifikacji Kabajewa znów odniosła wielkie sukcesy. Złoto na Mistrzostwach Świata, rekordy na Mistrzostwach Europy i triumf na Igrzyskach Olimpijskich. Ale nagle, u szczytu sławy, Kabajewa ogłosiła odejście ze sportu. Niedługo potem zaczęła pojawiać się w mediach nie jako gimnastyczka, ale jako osoba publiczna i polityczna. Została deputowaną do Dumy Państwowej, a później stanęła na czele Rady Dyrektorów Narodowej Grupy Medialnej, kontrolującej największe kanały telewizyjne i gazety w kraju. I właśnie wtedy pojawiły się pierwsze poważne plotki. Jest za młoda, zbyt szybko awansuje i zbyt blisko jej do Kremla. Pierwsza publikacja na temat życia prywatnego Putina i Kabajewej ukazała się jeszcze w roku 2008. W gazecie Moskiewski Korespondent opublikowano artykuł o rzekomym rozwodzie prezydenta Rosji z żoną Ludmiłą i planowanym ślubie z Aliną. Sensacyjną wiadomość podchwyciły także zagraniczne media. Sami zainteresowani zaprzeczyli tym doniesieniom, a już po 2 tygodniach od publikacji skandalicznego artykułu gazetę zamknięto. Po oficjalnym rozwodzie Putina z Ludmiłą w roku 2013 w mediach znów pojawiły się informacje, że Kabajewa i Putin rzekomo wzięli potajemny ślub cerkiewny. W internecie nawet pojawiły się zdjęcia z uroczystości. Ale było widać, że te zdjęcia zostały przerobione w programie graficznym. Sama wiadomość nie została ani potwierdzona, ani zdementowana, ale błyskawicznie rozeszła się po sieci.
W roku 2014 Alina była jedną z zawodniczek biorących udział w ceremonii otwarcia olimpiady w Soczi. Dziennikarze zauważyli pierścionek na jej palcu, chociaż o jej ślubie nigdzie nie wspominano. Ale na tym historia miłości Kabajewej i Putina się nie skończyła. W roku 2015 zagraniczne medium, powołując się na informacje od osób z otoczenia, podało, że Kabajewa urodziła syna w jednej ze szwajcarskich klinik. Nazwano go Iwanem. Teraz ma 10 lat. W roku 2019 w jednej z moskiewskich klinik urodził się drugi chłopiec, Władimir Junior. Obecnie ma 6 lat. Mówi się, że dla Aliny w szpitalu zamknięto całe piętro, wzmocniono ochronę, a personel zmuszono do podpisania klauzuli poufności. Później dziennikarze ustalili, że lekarka, która odebrała poród, dostała luksusowe mieszkanie w centrum Moskwy i państwowe odznaczenie. Myślicie, że to przypadek? Imiona dzieci nigdzie nie są wymieniane oficjalnie, ich zdjęcia nie są publikowane, nie chodzą do zwykłych szkół. Według źródeł dzieci żyją w całkowitej izolacji, odcięte od świata zewnętrznego, w złotej klatce, gdzie wszystko jest ściśle kontrolowane. Iwan i Władimir Junior uczą się prywatnie, mają własnych nauczycieli i profesjonalnych trenerów. Nie mają kontaktu z rówieśnikami tylko podczas świąt, gdy spotyka się cała rodzina prezydenta. W ich otoczeniu są tylko dorośli, nianie, nauczyciele, ochroniarze. Rodzina mieszka w osobnej rezydencji, w strefie odizolowanej, do której nie można się dostać z zewnątrz. Jest tam wszystko: lodowisko, siłownia, gabinet lekarski i osobne centrum nauczania. Według plotek prezydent gra ze starszym synem w hokeja, gdy przebywa w rezydencji. Dzieci spędzają lato na luksusowych jachtach, a podróżują prywatnym samolotem prezydenckim i opancerzonym pociągiem, którego trasy są ściśle tajne. Dziś 42-letnia Alina Kabajewa to jedna z najbogatszych i najbardziej chronionych kobiet w Rosji. Jej oficjalne dochody od dawna liczone są w milionach. W ciągu zaledwie jednego roku zarobiła ponad 11 milionów dolarów. Jej krewni są właścicielami nieruchomości wartych setki milionów dolarów, luksusowe mieszkania i domy w Moskwie i Soczi, ziemię na Wałdaju, tuż obok rezydencji prezydenta. Oficjalnie Kabajewa to menedżerka medialna, założycielka fundacji charytatywnej i twórczyni corocznego festiwalu gimnastyki artystycznej, który nosi jej imię – Alina. Scena, dzieci, muzyka, oklaski. A za kulisami cisza, prywatny samolot, opancerzony pociąg i rezydencja ukryta przed satelitami. I dwóch chłopców, których nikt nie może nazwać po imieniu. Jej życiorys przypomina bajkę, ale ta bajka ma klauzulę ściśle tajne. Nie można o niej mówić, nie można jej wspominać w mediach. Jak myślicie, czy można być szczęśliwą, gdy całe życie to tajemnica państwowa? Czy zgodzilibyście się na takie życie? Napiszcie w komentarzach. Udostępnijcie ten film i dajcie lajka, jeśli wam się podobał. Do zobaczenia.